Mateusz Fornal Fornalski.
Jessica Kusz zostałaś mi y, przedstawiona jako siostra Alberto.
Uważam, że jestem przygotowana, mam charakter. Lubię sobie popierdzielić troszeczkę, więc mam nadzieję, że nie będę miała monologu. Mam nadzieję, że coś tam powiesz, co nie coś, nie?
Chciałeś powiedzieć coś więcej o sobie, no to z chęcią posłucham.
Mam na imię Jessica, jestem z Warszawy, nie piję od... Nie. <laughs> Trenuję od zawsze, więc można powiedzieć, że jestem sportowcem.
Wiesz co, to ja chociaż jestem trenerem, e, e, tre, ogólnie trenerem personalnym, jeżeli chodzi o kulturystykę, to masz tak jakby wiele płaszczyzn.
No.
Jeżeli chodzi o po, pod kątem żywienia, pod kątem... E,
Kusia dupy.
Co nie? A masz coś do głosu mojego? Wiesz co, innym odpowiada, ale to, wiesz co, nudne jest to, bo zmień płytę.
Wiesz co, czas- wiesz co, mam...
Nudne jest to.
Co do, bo Jessica zadała pytanie, a w sumie nie odpowiedziałaś, co do kucia dupy, to ma rację, że w tych kulturystycznych...
Przede wszystkim nie oceniam innych. Każdy ma prawo robić co chce i ja nie wchodzę i nie zastanawiam się, nie myślę nad tym, kto co robi, bo każdy z nas jest osobą dorosłą i to jest indywidualne podejście. A powiedz mi, kto nie kuje dupy nawet we frikach? Pokaż mi choć jedną osobę.
Ja.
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 Ja nie kuję.
Fornal i Noras. Powiedzcie panowie, ile wy wniesiecie razem do oktagonu, bo myślę, że tutaj może być rekord.
No, będzie blisko czterystu kilo ogólnie. Tak mi się wydaje.
Tomek, ile teraz masz na, na wadze?
Pomidor. Nieważne.
Ej, on, on nie wie, ile waży. Wagi nie ma takiej.
Fornal, powiedz mi, czemu ty się dzisiaj tak stresujesz?
Nie wiem, jakoś tak.
No co, masz problem przyznać się, że ważysz dwieście siedemnaście kilo, grubasie, i nic z tym nie chcesz zrobić, człowieku? Ty k***a, nie, nie, nie myślisz w ogóle, bo masz tłuszcz zamiast mózgu. No i co, pokiwasz tylko głową, nie odpowiesz nic?
To obchodzi głąb.
O, mocne.
To poprosimy tutaj, e, zrobimy wam mały challenge.
Znaczy, ma, Mati, głodny?
Myślałam, że waga zaraz wejdzie.
W związku z tym, że...
Zweryfikować.
Akurat zgłodniałam, możesz się ze mną podzielić.
Odżyje.
Będę go zjadł.
Mmm, Fornal. Ko moja. Mm. Ale ostry. O.
No nie ukrywam, że, że na tym ten challenge polegał, ale troszkę nam się nie, popsuł ten challenge.
Fornal.
Fornal nie chce zjeść, ale jak dasz radę chociaż połowę, to jesteś kozakiem.
Pali.
Poprosiliśmy kucharza, żeby dodał coś od siebie tam specjalnego.
Po dziewiątce mnie nie dopuścili. Damy, myślę, że dobrą walkę.
Zapraszam do face to face.
To dawajcie pierwszy face to face.
Potrzebny.
Spójrzcie w oczy sobie. Chodź, Fornal. W oczy.
To boli. Na walce będzie boleć. Pajaco.
Ręce z tyłu.
Fornal dostał, został zaskoczony tym liściem, mówi, że go boli.
To musisz do mikrofonu mówić. Boli cię?
No w ucho, kurwa.
Ty to tak przeżywasz jak tazy od Alberto.
Ucho mnie boli.
Ucho mnie boli, do tej pory mi dzwoni.
Co, już pić się nie możesz, tak?
Jak się czujesz teraz po tym ciosie? Zaskoczony byłeś.
Tak, kurwa, z partyzanta wali jak ham spod sklepu.
Uderzenie Norasa z otwartej ręki cię tak zabolało?
Nie w ucho, nie w ucho.
No, na walce, na walce w ucho nie można.
Ania powiedziała, że jest z Łodzi, a ty dodałaś, no tak, widać.
No widać, widać.
Chciałbym, żebyśmy to poruszyli ten temat. Co to znaczy, że widać, że jest z Łodzi?
I czy to ma coś wspólnego ze strzykawkami?
Nie, łódzkie rysy ma po prostu. I nawet taki zachrypnięty głos, wiesz.
Z głosem to już zmień, bo już płyta ci się zacięła.
Koleżankę przewiało na przykład.
Słucham?
Nabierz siły przed tą walką, żebyś Nie we...
Jeszcze raz?
Nabierz siły przed walką, żebyś też nie weszła, tam nie weszła zajechana.
Powtórz. Co?
Jak szybko wejdziesz, tak szybko będziesz spierdalała z tego oktagonu. Czekam Nie, nie będę cię powtarzać, trzeba było myć uszy.
Powiedz jeszcze raz, bo jest...
Ty jesteś tak młoda i tak głupiutka i tak pusta. Że wiesz co?
Puste są twoje mięśnie, że musisz sobie kuć dupę.
Wiesz, nie, pusta to jesteś ty.
Pusta to,
pusta to jesteś ty. Czekam na to, aż zrobisz wagę i czekam na to, aż i tak wpier...
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Chodźcie jeszcze raz.
Chodźcie,
Chodźcie, stańcie.
Czekam na ten dzień. No dawaj, dawaj.
No nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie.
Wiesz co? Nie, będę się zachowała jak pusta, jak ty, bo ja cię
Mordo, poczułam p***ę, tak?
Dokształt.
Dokształt. A ty, a poczekaj, a ty... Dokształt się?
Ręce do tyłu i zbliżycie się.
A to się...
Do trzech razy sztuka, dziewczyny.
A, Co? Zacięła cię płyta, a, a, zacięła cię płyta. No dawaj.
No dawaj. No.
Dawaj.
Lepiej. Nie będę cię mocno biła, bo się boję, że cię uszkodzę, wariacie.
Czekam, maleńka, czekam.
Ej, to nie jest slap challenge. Jesteś z nami, czy odleciałeś do innej krainy?
Jestem, Okej.
Proszę?
Jest okej.
Cieszysz się ze swojego rywala?
Bardzo.
Ale obok kogo, kogo najbardziej nie chcesz siedzieć?
Koło.
Ale właśnie obok siebie masz sportowców, to dlaczego nie chcesz siedzieć obok sportowców?
No sami
Jasiu, dawaj tutaj, nie będziesz siedział obok tego głupka.
Ela, dawaj, chodź.
Dominik, słyszałeś, co powiedział Ryta o ciebie?
na kolana.
O, o tobie przed chwilą?
Ty, ty masz już kolegę, to weź sobie kolegę na kolana.
Ale Jasiek, co masz do niego? Zobacz, jaki fajny. Troszkę może przestraszony.
Boisz się?
Uczy się, uczy się ciebie, weź.
Dlatego musiał kolegę wziąć.
Chodź, nie bój się, chodź. Ja nie...
Weź pokaż, jak to się robi na tych kolankach.
Jeden to za mało.
Sportowo wziął walkę dwóch na jednego.
Ale ja nic nie wiem o żadnej walce. Na razie kazano przyjść, posadzili tu tego c***la, Jaśka Wiadomo, kawał k***, reszta c***la.
Ale o kim mówisz? Ale o kim mówisz?
Ja nie wiem, jaka walka, o czym ty pier...
Proszę takich brzydkich słów nie używać, yy, bo jest to niekulturalne. Jeśli już osoba w kryzysie tylnoodbytowym...
Powiedział, co wiedział.
Trochę kultury, Majku.
Do jakiej kultury? Tej wyższej, niższej czy kurwa podwórkowej?
Sportowej.
Jakiej sportowej? C***lu. Rozbierz się, pokaż tatuaż.
Nie mów takich brzydkich słów tutaj.
To mogę zapytać włodarza, kto to jest? Bo Jaśka to znam, znam jego poglądy, nie będę go wyzywał.
Kandydat na prezydenta.
A co to za jeden jest?
Krzysztof Milewski e, i kandydował na prezydenta miasta stołecznego Warszawy.
Niech się przedstawi.
Widziałem kiedyś e, takie e, TikToki, które latały. Ktoś się mocno śmieje. Jak zostanę prezydentem, powiedziałeś, to pieniądze będą leżeć na ziemi. Póki co tutaj leżą na stole, ale myślę, że to był jakiś swojego rodzaju performance.
Bądź świnią, garnij do siebie. Grabie, gar, grabią do siebie, masz. Będziesz politykiem, będziesz na na podatkach. A jak będzie powódź, to k***a powiesz, że pieniądze będą po nowym roku dopiero.
Jakie ty propozycje dalej, jeśli chodzi o te, o te zestawienia?
Propozycje, propozycje to takie, że po pierwsze będzie r***any.
Tak.
Nie wiem, jak mój kopartner, polityk, czy on jakoś tak się trochę wycofa.
Ale ufasz mu już? Ufasz mu już?
Co?
Podzielam zdanie, kapela będzie s***ana.
Tak jak te jego tatuaże, będzie rozjebany po kolei.
Mocny statement.
Jasiek, to nie wiem, co, w politykę się bawisz, weź to później intelektem. Nie mogę używać słowa na C, nie mogę użyć słowa na P, więc jak mam cię nazwać? Czy mam cię k***a lać, k***a jebana?
No, chyba znasz słowa.
Za ten tatuaż cię rozjebie.
Ale y, słuchaj,
Pokaż jaki piękny.
Mam ich dużo.
stryjek Indygo słyszy, y, słynie z tego, że ma dużo zasób słownictwa, więc myślę, że sobie poradzisz bez tych słów.
A Marek jest bardzo elokwentny.
Nie, nie, na niego wystarczy jedno. Jaś Kapela, kawał, mm, reszta, mm. Dobra, posadzili mnie obok jakiegoś kandydata na prezydenta i tyle.
A może ty, a może ty jesteś skrzydłowym polityka?
Powiedzcie, jaka formuła? Dobra, już był to jeden. Jaka formuła? Aby nie, aby nie wąchanie jaj.
A to nasz się... No to...
Nie chcę, kurwa, wąchać jaj. Chcę mu napierdolić. K jeden, K jeden albo boks.
Ale nie... Marek, to nie, nie, jest, nie, nie jesteśmy u ciebie w domu, tutaj jest Federacja Freak Fightowa, tak, tutaj...
Tu akurat Jaś ma pierwszeństwo wyboru, jeżeli się godzi na dwóch.
No to Jasiek, w jakiej ty formule chcesz nas wąchać, powiedz?
W, w, w kisielu w basenie proponuję.
Będziesz nas dymał. W kisielu, w basenie, to pomyliłeś, kurwa, zawody, kurwa.
Żebyście mieli jakieś na ślisko wejść.
Weź sobie jakąś striptizerkę i ją dymaj w kisielu. Welu. Muszę nadrabiać za dwóch, powiedz. W jakiej formule nas będziesz dymał?
Nie wiem, no. Nie ma takiej formuły, w której mielibyście ze mną jakiekolwiek szanse, więc, więc nie
Jakiej nie ma? Co za nie ma? Masz duży zasób słów, przecież prowadzący mówią, to się wysławiaj.
Kapela, dawaj M M A.
wiem, no proponuję tak, żebyście poślizgali się przynajmniej na wesoło.
M M A, żadne M M A, w boksie, kurwa, idzie. Ty ponoć inteligent, dla, dla prezydenta startowałeś, kurwa, weź czysty boks. Co ty jesteś?
Nie.
Ty Tuskach będziesz lał, kurwa, Trzaskowskiego.
Jasiu, a na ciebie w ogóle nie działają te słowa, które rzuca w twoim kierunku Marek Jówko, no bo ten C-word przez niektórych jest uważany za jedno z najbardziej obelżywych słów i niektóre z tych osób, które by otrzymały takiego puncha, by już przez ten stół przeskakiwały.
No, no nie, nie wzrusza mnie to wcale.
Czy jesteś przyzwyczajony, tak?
No, lubi jak go jebią, no.
<laughs> Tak.
Lubi być jebany.
E, no, jakoś to się nie wydarzyło, ale zapraszam w formule kisiel w basenie albo w wannie. Nie ma takiej formuły, w której mieliby ze mną jakąkolwiek szansę.
Z nietypowych formuł. Tutaj będzie walka dwa, dwóch na jednego, no to może zrobimy coś ciekawego. O.
Bliżej, bliżej panowie, bliżej, bliżej.
Stańcie bliżej.
A nie rękę moją, nie rękę moją, spokojnie.
Kurwa, lubisz być...
Panowie, bliżej, bliżej.
No dobra, to co, co ja mam mu zrobić, co?
Bliżej.
Dobra, Krzysztof, stań.
Zróbmy już, zróbmy wymianę już.
Zróbmy zmianę.
Masz zawodnika! Dobra, jedziesz, poprawka!
Boisz się, widać to.
Wal go!
Tak się boję, po prostu tak jesteś mocny.
Widzisz, widzę w tobie strach. Zobaczysz. Na gali zobaczysz. Zobacz.